W dzisiejszym magazynie Dave Mustaine oskarża Metallicę o kradzież riffu, a także całego utworu. Kolejne problemy z biletami na chorzowski koncert Metalliki. Fani są wściekli oraz bezsilni. Linkin Park rozpoczęło europejską część trasy From Zero, a Mike Shinoda wspomina trasę z Metallicą. Paradise Lost kazali długo na siebie czekać, ale powrócili na dobre. Pierwszy singiel już jest, a cała płyta ukaże się niebawem. Czy Tool został usunięty ze składu pożegnalnego koncertu Black Sabbath? Zespół zabiera głos. Volbeat wydał nową płytę. Polski thrash metal ma się dobrze. Byłem na koncercie Diving Stove, a Fantom wydał swój pierwszy teledysk. Z tej strony Hubert Modławski, zapraszam na kolejny przegląd newsów. Jeśli lubisz tę serię, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę, no i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z muzycznymi newsami być zawsze na bieżąco. Dave Mustaine po raz kolejny atakuje Metallicę. No i od czego zaczynamy? Od kradzieży riffu, czy może od kradzieży całego utworu? Zacznijmy może od rzekomej kradzieży riffu. W obszernym 3-godzinnym wywiadzie dla The Shawn Ryan Show Dave Mustaine po raz kolejny przyznał, że ma żal do Metalliki za jego zdaniem niesprawiedliwe wyrzucenie go z zespołu i wyraźnie to podkreślił w swojej wypowiedzi. W tymże wywiadzie zarzucił też swoim byłym kolegom z zespołu, że riff do swojego największego przeboju ukradli. Czyli w sumie, że Enter Sandman jest plagiatem. Nigdy nie mówię, że odszedłem, bo chcę, by ludzie wiedzieli, że zostałem niesprawiedliwie wyrzucony. Może i nie jesteśmy tak wielcy jak oni, ale ich największy przebój, Enter Sandman, sprawdźcie sobie zespół Axl i ich piosenkę z tytułem coś tam Into the Unknown. Dość podobny riff. No słuchajcie, dzięki tej wypowiedzi zespół Axl otrzymał największą reklamę w całej swojej 40-letniej karierze. Ale czy ten riff jest podobny? No trochę jest, ale jeśli mielibyśmy się bawić w takie insynuacje, to okazałoby się, że każdy riff jest kradziony. Riff Axl jest czysto thrashowy, a ten Metalliki dużo wolniejszy, dużo tłustszy i taki czysto heavy metalowy. Poza tym cała reszta utworu jest kompletnie inna. Moim zdaniem Dave Mustaine niepotrzebnie brnie nadal w te wypowiedzi na temat Metalliki, a jeśli ktoś rzuca argument, mówi o Metallice, bo pytają go o to dziennikarze, no sorry. Wiadomo, że dziennikarze będą cię o to pytać, bo mają z tego kliki, a w konsekwencji pieniądze, natomiast ty masz oczywiście pełne prawo do nieodpowiadania na pytania związane z Metallicą. Tych ostatnich kilka lat, powiem szczerze, dawało pewnego rodzaju nadzieję, że Mustaine uspokoił się pod względem tej zemsty na Metallice i tego żalu do Metalliki. No bo tych wypowiedzi na temat Jamesa, Larsa i spółki było zdecydowanie mniej. A jak były, to często były pozytywne. Że życzy im jak najlepiej, że nie ma im już za złe, że sam przecież odniósł sukces ze swoim zespołem. No ale raz na jakiś czas pojawi się taki kwiatek, całe to dobre wrażenie wyparowuje, Mustaine robi z siebie mema i to zgorzknienie wypływa z niego wręcz strumieniami. To jest fenomenalny muzyk, który zbudował genialny, rewolucyjny zespół, jeden z największych metalowych zespołów na świecie i naprawdę powinien być z tego dumny. Bardzo przykro, Patrzy się więc na te jego wypowiedzi wciąż związane z Metallicą. I tak sięgamy do kolejnej wypowiedzi, tym razem o rzekomej kradzieży całego utworu. A konkretnie chodzi tutaj o pierwszy oficjalnie wydany utwór w całej historii Metalliki, czyli oczywiście utwór Hit the Lights. W tym samym wywiadzie Dave Mustaine zarzuca Larsowi oraz Jamesowi kradzież autorstwa piosenki Hit the Lights, wspominając przy okazji swoje własne przesłuchanie na gitarzystę Metalliki. Zagrali mi wtedy utwór Hit the Lights, napisany przez gościa imieniem Lloyd Grant. Metallica nie napisała tego kawałka, Lloyd Grant go napisał. Przyjaźnił się z Larsem, Lars przedstawił go Jamesowi i zaczęli grać Hit the Lights. Tę piosenkę usłyszałem jako pierwszą. No i Dave Mustaine w tym przypadku albo kłamał, albo zrobił słaby research na ten temat, gdyż od dawien dawna mówi się, że Hit the Lights to utwór, który przeszedł tysiące modyfikacji, a wywodzi się jeszcze z czasów zespołu Leather Charm, w którym to grał James Hetfield, Ron McGovney i dwóch innych gości. Następnie James i Ron poznali Larsa i stworzyli razem Metallicę. Hit the Lights trafiło w 1981 roku na metalową składankę Briana Slagela, a 2 lata później już w nieco zmienionej wersji otwierało debiutancki album Metalliki. Co ciekawe, jako autorzy utworu na debiucie podpisani są James Hetfield oraz Lars Ulrich, co wynika pewnie z modyfikacji w utworze, jakie poczyniono, gdy James, powiedzmy, zabrał go z Leather Charm i przyniósł do Metalliki. Coś mi świta zresztą, że panowie nieraz mówili, że zabrany został szkic i zarys utworu, ale tak naprawdę finalna wersja stworzona na potrzeby debiutu Metalliki była już zupełnie inną wersją, przy której faktycznie dużo od siebie dodał też Lars Ulrich. Lloyd Grant był natomiast podobno fenomenalnym gitarzystą, który pograł chwilę z Jamesem, Larsem i Ronem jeszcze przed dołączeniem na pokład Mustaine'a. I on nie chciał w Metallice zostawać, nie chciał grać w żadnym innym też zespole. Bo gdyby chciał, to pewnie Dave Mustaine nigdy by do Metalliki nie dołączył. Hetfield i Ulrich rozpoczęli bowiem poszukiwania gitarzysty, kiedy to Lloyd Grant nie zdecydował się na dołączenie do Metalliki na stałe. A gdyby się zdecydował, to on by w Metallice grał. Zresztą w sprawie tej wypowiedzi Mustaine'a w mediach społecznościowych głos zabrał Ron McGovney, który przecież w Metallice grał od samego początku i doskonale pamięta, jak to wszystko wtedy wyglądało. Na obronę Dave'a nie było go tam, gdy powstał Hit the Lights. Jest w błędzie. Lloyda Granta też nie było tam, gdy powstał Hit the Lights. Larsa też tam nie było. Hit the Lights to piosenka zespołu Leather Charm z Jamesem, Troyem Jamesem, Jimmy Mulliganem i mną. W tym wywiadzie dla The Shawn Ryan Show Mustaine opowiada również o wyrzuceniu go z Metalliki, no w zasadzie potwierdzając wersję, jaka krąży we wszystkich praktycznie dostępnych książkach, natomiast sposób wyrzucenia go z kapeli, to znaczy to, że stało się to nagle i bez szansy na poprawę, nazywa w wywiadzie groteskowym brakiem charakteru. Mówi też, że brał udział w pisaniu wielu utworów Metalliki, natomiast tak naprawdę wymienia te, przy których jest wymieniony jako współautor i za które, jak podejrzewam, pobiera tantiemy.
Więc nie do końca rozumiem, co w tym jest niesprawiedliwego. Natomiast mówi też o Leper Messiah z albumu Master of Puppets, że możemy tam usłyszeć riff jego autorstwa. Akurat w tym utworze nie przyznano mu współautorstwa. I tyle. Zostawiamy to, nie brniemy w to dalej, bo mnie osobiście już rozbolała od tego głowa, natomiast oczywiście w komentarzu możecie napisać, co o tym myślicie, a ja idę dalej. Ale pozostaję jeszcze przy Mustainie, ponieważ w niezbyt pozytywnym tonie wypowiedział się na jego temat jeden z byłych muzyków Megadeth. A konkretnie Chris Poland, gitarzysta, który nagrał z zespołem dwie pierwsze płyty studyjne. Kiedy w 1987 roku Poland opuszcza zespół, Mustaine nazywa go kłamcą i ogólnie rozstanie to przebiega w niezbyt miłej atmosferze. Choć co ciekawe, Chris Poland w późniejszych latach pełnił w Megadeth rolę muzyka sesyjnego na bodajże dwóch płytach, w 1990 oraz 2004 roku. Natomiast w niedawnym wywiadzie z Polandem pada takie pytanie. Czy spina z Mustainem i to, że Dave nazwał go kłamcą, zaszkodziło mu w dalszej karierze? I gitarzysta odpowiedział. Mustaine przez lata ze sceny nazywał mnie kłamcą. Nie przejmowałem się tym, ale potem połączyłem kropki i zauważyłem, że z tego powodu trudno mi było nawiązać kontakty biznesowe. Raz udałem się do biura Carvina, myśląc sobie, te gitary nie są takie złe, pogadam z kimś z działu A&R. Pogadałem więc, a oni powiedzieli mi, nie podpisujemy kontraktów z takimi osobami jak ty. Mam wrażenie, że wydarzenia z tamtych lat mają odzwierciedlenie w teraźniejszości. Innym byłym kolegą Mustaine'a z czasów Megadeth jest oczywiście David Ellefson, ale okazuje się, że on za Dave'em Mustainem tęskni. W rozmowie z The Dells Show legendarny basista powiedział, że tęskni za czasami w Megadeth i za samym Dave'em Mustainem. Tęsknię za Dave'em. Niektóre z najlepszych historii mojego życia zaczynają się od pewnego razu razem z Dave'em i tak dalej. Rozumiesz? Przeżyliśmy razem jako zespół wiele interesujących chwil. Od paru lat nie rozmawialiśmy, ale brakuje mi go, oczywiście. Dobrze się bawiliśmy. W przeszłości zdarzały nam się lata rozłąki, ale gdy wracaliśmy, zawsze czuliśmy się, jakbyśmy nie widzieli się od wczoraj. No powiem szczerze, brzmi to jak podchody do kolejnego powrotu. Czy Dave Mustaine się ugnie, czy może to dla niego już zamknięty rozdział? To pokaże oczywiście przyszłość. Natomiast ta przyszłość w przypadku Megadeth wydaje się na ten moment jasna. Od 2023 roku skład zespołu jest stały i wydaje się, że przynajmniej do wydania nowej płyty pozostanie niezmieniony. Dave oczywiście często rotuje składem swojej kapeli, natomiast te nagrania na nowy album są już na bardzo, bardzo zaawansowanym etapie. Zespół przebywa obecnie w studiu z producentem Chrisem Rakestrowem i kończy pracę nad nagraniami. Ostatnio Mustaine podzielił się informacją, że nagrywane są wokale, co oznacza, że wszystko inne jest już prawdopodobnie ukończone, no bo wokale nagrywa się przecież na samym końcu. Czy album zostanie wydany jeszcze w tym roku? No nie wydaje mi się, bo po samych nagraniach jest przecież jeszcze mnóstwo roboty do zrobienia, ale jeśli nie w tym, to w następnym roku na pewno, myślę, otrzymamy nową płytę Mustaine'a i spółki. Dajcie znać, czy czekacie.
Metallica, sagi z biletami ciąg dalszy. Miejmy nadzieję, że to już koniec nieporozumień i takich niemiłych niespodzianek dla polskich fanów Metalliki. Koncert w Chorzowie został bowiem wyprzedany w dosłownie chwilę, natomiast oczywiście nie bez problemów, które tak naprawdę nawarstwiały się z każdym kolejnym etapem sprzedaży, o czym opowiadałem zresztą w poprzednim magazynie. Natomiast ostatnio do sieci trafiła kolejna informacja związana z biletami zakupionymi na koncert na Stadionie Śląskim, a podał tę informację oficjalny polski fanklub zespołu. Mianowicie 2 tygodnie po starcie sprzedaży biletów niektórzy ich szczęśliwi posiadacze zostali tych biletów pozbawieni. To znaczy wejściówki po prostu wyparowały z ich kont, jako że są dostępne tylko i wyłącznie w formie elektronicznej. Dochodzimy więc do momentu, w którym masz zakupiony bilet i co chwilę musisz w stresie sprawdzać swoje konto, czy aby na pewno nie został on usunięty. I takie sytuacje przywodzą oczywiście tęsknotę za biletami papierowymi, które raz się kupiło i do dnia koncertu mogły sobie spokojnie czekać bezpieczne w szufladzie. Natomiast jak informuje fanklub, do osób, którym te bilety usunięto, wysyłano następujący komunikat. Na prośbę zespołu twoje zamówienie na wydarzenie Metallica zostało anulowane z powodu naruszenia zasad sprzedaży i przekroczenia limitów. Po pierwsze, sformułowanie na prośbę zespołu brzmi tutaj dziwnie, no ale dobra, nie zagłębiajmy się w to. Natomiast fanklub przypuszcza, że taka sytuacja może być spowodowana udostępnianiem swoich kodów przedsprzedażowych innym osobom przez tych, którzy bilety kupowali, albo błędem strony spowodowanym tym, że użytkownicy wciąż ponawiali swoje zamówienia po tym, jak bilety wcześniej zakupione nie pojawiły się na ich koncie. Fanklub Metalliki rozważa również możliwość, że po prostu na jedno miejsce zakupiono ileś tam biletów, w związku z czym część musiała zostać anulowana. Polski fanklub Metalliki przytacza również informację, która rzekomo miała być wyświetlana fanom podczas generowania kodu do przedsprzedaży. Trybuny i płyta, limit 4 biletów na osobę na miasto. Snake Pit, limit 2 biletów na osobę na miasto. Jeśli dodatkowi członkowie fanklubu mieszkają w Twoim gospodarstwie domowym, upewnij się, że kupią bilety na swoje nazwisko i zapłacą swoją kartą, aby uniknąć przypadkowego anulowania zamówienia. Przerzucanie odpowiedzialności na zespół i samych fanów jest w tej sytuacji, szczerze mówiąc, dość śmieszne. Sprzedaż biletów powinna być zorganizowana tak, że kupujesz bilet i jesteś pewien, pewna, że go masz, że jest twój. Tymczasem mamy system sprzedaży generujący nic innego jak wielki stres. Fani słusznie piszą w komentarzach, że wiadomo, klasyk, kiedyś to było, bo szło się do sklepu z prasą, książkami i płytami, no i tam zakupowało się bilety za 2 stówki. Tylko z drugiej strony żyjemy obecnie w czasach wszechobecnego internetu, no i oczywistą sprawą jest, że takie rzeczy będą się po prostu digitalizować. Natomiast mam nadzieję, że nastąpi tutaj nauka na popełnionych błędach. Ale czy ta nadzieja jest podparta jakimikolwiek logicznymi Przesłankami, że tak właśnie będzie? No nie wiem. Dajcie znać, czy wasze bilety są bezpieczne, no bo myślę, że już nic więcej w temacie chorzowskiego koncertu z tymi biletami się nie wydarzy. Oczywiście poza tym, że koncert odbędzie się 19 maja 2026 roku. Pozostając przy Metallice, 13 czerwca ukazała się reedycja kultowego albumu Load. Przez jednych kochanego, przez innych znienawidzonego, natomiast obiektywnie po prostu kultowego. Oryginalna płyta ukazała się prawie 30 lat temu, w Stanach zdobywając pięciokrotną platynę, a na całym świecie sprzedając się w nakładzie około 10 milionów egzemplarzy. Co ciekawe, cała zawartość boksa Deluxe, tego reedycyjnego, trafiła do serwisów streamingowych, co oznacza, że tak naprawdę, żeby przesłuchać wszystkie utwory w boksie zawarte, nie trzeba kupować fizycznego wydania. A tych nagrań jest dokładnie 233 i trwają one łącznie około 15 godzin. Poza zremasterowaną zawartością podstawowego albumu jest w boksie masa wykonów na żywo, demówek, riffów, pomysłów wokalnych itd. Co ciekawe, wraz z remasterem Load po raz pierwszy na płycie ukazała się pełna wersja utworu, który w tym pierwotnym wydaniu został o kilkadziesiąt sekund skrócony. Chodzi tutaj o utwór The Outlaw Torn, który to ze względu na długi czas trwania całej płyty musiał zostać wtedy skrócony z oryginalnych 10 minut i 48 sekund do 9 minut i 49 sekund. Poza tym z metalikowych newsów mam jeszcze wypowiedź Kirka Hammetta, który to na łamach Metal Hammera wypowiedział się na temat emerytury. Czy to jest już czas? Nie wierzę w emeryturę. Emerytura to coś, co się ludziom narzuca. Uważam, że muzycy nie powinni przychodzić na emeryturę. W latach 30., 40. czy 50. celem muzyka było odejść na scenie. W taki sposób myśleli wszyscy muzycy w ubiegłym stuleciu. Skoro zasłużyłeś na przywilej grania, to powinieneś go wypełnić aż do końca. Granie muzyki to dar, błogosławieństwo i przywilej. Kocham to, co robię. To magia. Pomaga ludziom. Nie mogę więc tego porzucić. A więc zanosi się na to, że panowie z Metalliki będą nas albo cieszyć, albo męczyć swoim graniem, zależy od perspektywy, przez jeszcze długie, długie lata. Linkin Park oficjalnie rozpoczęli europejską część trasy promującej album From Zero. Pierwszym pełnoprawnym koncertem na europejskiej części trasy był występ na festiwalu Nova Rock w Austrii, później natomiast przyszedł czas na czeskie Rock for People. I tam zespół zaprezentował niespodziankę w setliście, grając rzadko tak naprawdę dotychczas grane na tej trasie From the Inside. I co ciekawe, to właśnie w Czechach lata temu zespół nagrał swoje teledyski do utworów From the Inside oraz Numb. Dalsza część trasy to występy na wyprzedanych stadionach i często są to powroty po wielu latach, tak jak na przykład do niemieckiego Hanoweru powrót po 17 latach. Natomiast wisienką na torcie jest oczywiście koncert w Polsce podczas Openera. I w związku z nim polscy fani organizują specjalne koncertowe akcje. I z tego co widzę, w planach są na razie dwie.
Pierwsza to wspólne odśpiewanie One More Light w hołdzie Chesterowi podczas przerwy przed bisem. Druga natomiast to morze świateł w postaci latarek podczas odgrywania utworu Lost. Co ciekawe, po zagraniu tegorocznej trasy promującej album From Zero, wypchanej przecież po brzegi kolejnymi koncertami, Linkin Park nie ma zamiaru się zatrzymywać, ponieważ zespół zapełnia już kalendarz na rok 2026. Ogłoszono bowiem najpierw 8 stadionowych dat w Europie, ale później dorzucono jeszcze kolejne daty. Między innymi na niemieckim wielkim festiwalu Rock am Ring, na którym Linkin Park wystąpi w przyszłym roku, oczywiście w roli headlinera. I te wciąż dodawane europejskie koncerty na przyszły rok to jest na pewno dobra informacja dla polskich fanów, bo ja osobiście spodziewam się osobnego koncertu Linkin Park u nas, jako że teraz grają na festiwalu, to pewnie osobnego, jakiegoś stadionowego. Dajcie znać, co myślicie i czy też czujecie, że taki koncert będzie. Pozostając jeszcze przy Linkin Park, myślę, że warto przytoczyć wypowiedź Mike'a Shinody, który to ostatnio wspominał, jak Linkin Park koncertowało z Metallicą. To była trasa Summer Sanitarium w 2003 roku, gdzie w line-upie byli również Limp Bizkit, Deftones oraz Mudvayne. Zestaw iście nu metalowy, no bo to były przecież trasy Saint Anger, kiedy Metallica kombinowała tak bardzo jak nigdy wcześniej. Mike Shinoda opowiadał ostatnio, że Linkin Park obawiali się wówczas przyjęcia przez fanów Metalliki. Fani Metalliki potrafią być naprawdę chamscy dla supportów. Był jeden taki koncert, to bardzo powszechna rzecz na ich trasach, gdy ich fani odwrócili się plecami do sceny, do wykonawcy i wystawili środkowe palce i rzucali kubeczkami podczas występu. Nam się to nie zdarzyło. To było niesamowite, że nam tego nie zrobili. To była jedna z najlepszych tras. Zagraliśmy z nimi wiele koncertów, ale w pewnym momencie odbyliśmy z nimi całą letnią trasę i jest ona na mojej liście trzech najlepszych tras, które kiedykolwiek zagraliśmy. Spędziliśmy z nimi całe lato. To było pod koniec ery nu metalu. Shinoda w kontekście tej trasy wspominał również w innym wywiadzie, nieco wcześniej udzielonym, że nie obyło się na tej trasie również bez kawałów, bez żartów. Mike mówi, że podczas jednego z występów Metalliki panowie z Linkin Park pojawili się z tyłu sceny z kocem piknikowym, koszykiem i kanapkami, a Chester Bennington jeździł po scenie na deskorolce, jedząc jednocześnie kanapkę właśnie. Lars Ulrich był podobno wtedy mocno zaskoczony odwagą nieopierzonych przecież jeszcze gwiazd z Linkin Park. A ja bardzo chciałbym podziękować wszystkim, którzy ostatnio postawili mi tak zwaną wirtualną kawę. Wielkie podziękowania dla Anny Rychel, Waltera Mariusza F. Kurca zespołu Rebel Nation, Przemka Ciotuchy, TRS TRS, Najmen, Agnieszki Kryniewicz, Voltiego 23, Kamila Zawady, Przemko Chudykowskiego, Jarosława Nowaka, Piotra Roka, tutaj dwie kawki, bardzo dziękuję, Magdy Rapacz, Katarzyny Pawłowskiej, Agnieszki Lewandowskiej, Kasnow, Andrzeja Hołodego, Mariusza Siwczaka, Tomasza Staweckiego oraz Bernadetty Nowak. Dziękuję również za wszystkie miłe wiadomości i pozdrowienia do kawek załączone. Pojawiło się też kilka pytań i tak na przykład Anna Rychel pyta: Hubert, dziękuję za wspaniałą robotę. Bardzo lubię oglądać kolejne odcinki Pełnej Kulturki. PS. Myślałeś kiedyś o tym, by nagrać coś o Muse czy Apokaliptyce? Muse mogłoby być ciekawe, podobnie też na przykład myślę o odcinku na temat Placebo, natomiast nie wiem, czy są na tym kanale fani tych zespołów, którzy byliby zainteresowani wysłuchaniem czy obejrzeniem takich odcinków, także dajcie znać, jeśli jesteście. Apokaliptika natomiast na ten moment tego nie czuję, ale zobaczymy, jak będzie w przyszłości. TRSTRS pyta: cześć, w związku z tym, że lada chwila premiera nowego albumu Volbeat, mam do Ciebie pytanie odnośnie drugiej kapeli M. Poulsena. Co sądzisz o Us in Hell? Wiesz co, szczerze mówiąc nie miałem jeszcze okazji przesłuchać, ale wrzuciłem sobie do katalogu i w najbliższym czasie pewnie sprawdzę. Wiem natomiast, że ten projekt wywarł duży wpływ na nową płytę Volbeat, a taka przynajmniej jest teoria Johna, który opowiedział mi o tym w wywiadzie. Mariusz Siwczak pyta o ewentualny materiał na temat Static X, na pewno nie w najbliższej przyszłości. Bernadetta natomiast pyta o ewentualne materiały o Black Veil Brides i samym Andym, no to już bardziej są moje klimaty, ale po raz kolejny niech w komentarzach odezwą się osoby, które chciałyby taki materiał zobaczyć i jeśli będzie duży odzew, to bardzo chętnie, a jeśli nie, to możliwe, że kiedyś. Raz jeszcze wielkie podziękowania dla wszystkich kawkowiczów, a jeśli ty też masz ochotę wesprzeć moją robotę, to co robię na tym kanale symboliczną kawą, no to oczywiście link jest w opisie. Każdemu wspierającemu podziękuję osobiście w kolejnym odcinku newsowym, a taka lista z podziękowaniami pojawia się też co jakiś czas w odcinkach o historiach zespołów. Paradise Lost wyda pierwszy album od 5 lat. Pierwszy singiel promujący album Ascension jest już oczywiście dostępny do przesłuchania. Premiera całego albumu, 16 już w dyskografii Paradise Lost, będzie miała natomiast miejsce 19 września tego roku. I przed jej wydaniem zespół wystąpi dwa razy w Polsce. Najpierw podczas festiwalu Rock the Square w Lublinie, następnie natomiast na ikonicznym Poland Rocku. Jeden z najsmutniejszych i najbardziej posępnych zespołów metalowych na jakże pozytywnym Poland Rocku? Oczywiście, trochę się to gryzie, no ale czemu nie? A co do płyty jeszcze? Wydaje się, że będzie ona utrzymana w klimacie ostatnich albumów Paradise Lost, a taki scenariusz zapowiada przynajmniej pierwszy singiel z niej. I nie jest to szczerze mówiąc żadne zaskoczenie, ponieważ zespół przez całą swoją karierę bardzo eksperymentujący z brzmieniem, jak się wydaje, w końcu osadził się w tym docelowym klimacie, to znaczy powrócił do ciężkiego metalowego grania. Na przestrzeni kariery Paradise Lost mieliśmy przecież etapy rockowe, a nawet całkowicie popowe, natomiast jak pokazał czas, chyba najlepiej się czują grając przesterowane, posępne, powolne, metalowe melodie. I co ciekawe, Paradise Lost nigdy wcześniej nie kazali swoim fanom czekać tak długo na nową płytę jak teraz. Od Obsidian do premiery Ascension minie bowiem ponad 5 lat. Ale pamiętajmy, że zespół cały czas działał, wydając choćby płytę live czy nagraną od nowa na 30-lecie wersję albumu Icon. Dajcie znać, czy czekacie na premierę całej płyty, no i napiszcie też, jak wam się podoba pierwszy singiel.
Nową płytę wydał już natomiast zespół Volbeat. Giganci rockowo-metalowej mieszanki, uwielbiający w swoim brzmieniu przemycać smaczki muzyki popularnej z lat 50., wydali ostatnio swój dziewiąty album God of Angels Trust. Przesłuchałem płytę już kilka razy i mam wrażenie, że zostanie ze mną przynajmniej na jakiś czas. Nie jest to bowiem album Volbeat z cyklu tych bardziej eksperymentalnych i odjechanych brzmieniowo. To płyta bezpieczna, ale nie brakuje jej oczywiście ciężaru i mroku. Mamy to w zasadzie klasyczne, czasem bardziej rockowe, a czasem czysto metalowe granie. By a Monster's Hand to przecież Metallica, jak się patrzy. Każdy utwór na płycie to bardzo przebojowy numer, więc podejrzewam, że ciężko było zespołowi wyselekcjonować kolejne single. Same duże refreny, same solidne riffy i naprawdę dobra płyta ze świetną energią. Moim zdaniem fenomenalnie te utwory będą sprawdzać się na żywo. 2 miesiące temu miałem przyjemność porozmawiać ze współzałożycielem i perkusistą zespołu Johnem Larsenem. No i John fachowo wytłumaczył mi, dlaczego tym razem ciężej, dlaczego mroczniej niż zwykle. Nie chciał natomiast powiedzieć, o co chodzi z kozą na okładce i z całą grą słów wokół niej. Potwierdził, że płyta została zarejestrowana bardzo szybko, w zaledwie 13 dni i szczerze mówiąc, słychać to. Mamy na niej do czynienia z iście koncertową energią. Pewnie pomogło również to, że większość partii została zarejestrowana albo w pierwszym, albo ewentualnie drugim czy trzecim podejściu. Wywiad z Johnem jest już oczywiście dostępny do obejrzenia na kanale. Partnerem tego odcinka jest Winiary Bookings i w związku z tym chciałbym Was zaprosić na dwa koncerty. Po pierwsze Awol Nation. Projekt, którego wielki hit Sail zna zapewne wielu, wystąpi w Polsce 19 czerwca. Zagrają w warszawskiej Proximie. Tam zaprezentują swoją mieszankę alternatywnego rocka z popowym brzmieniem elektronicznym. Po drugie Cat Power. Artystka przyjedzie do nas na jeden koncert i na nim zrekonstruuje legendarny koncert Boba Dylana z 1966 roku. Cat Power wystąpi 19 czerwca w krakowskim klubie Studio. Bilety na te koncerty zakupicie oczywiście na stronie Winiary Bookings. Link w opisie, zapraszam i polecam. Byłem na koncercie Diving Stove w Poznaniu. Widziałem ich na żywo po raz pierwszy, bo grali akurat w dwóch progach przed ikonicznymi Sacred Reich, więc uznałem, że to doskonały moment, żeby zobaczyć i usłyszeć, jak to wygląda na żywo. Diving Stove to świeży zespół prosto z Warszawy, który to w październiku ubiegłego roku wydał debiutancki album Atavism. Płyta to bardzo jakościowe metalowe granie, przede wszystkim thrashowe, ale nie brakuje tam również wpływów Seattle czy zimnej fali w stylu The Cure. Panowie zagrali w Poznaniu kilka utworów i mieli mnóstwo energii, mimo tego, że dosłownie tego samego dnia wrócili z Mystic Festival, na którym to otworzyli imprezę na scenie Park Stage jako zwycięzca konkursu Road to Mystic. Tam dzielili scenę z takimi gwiazdami jak Exodus czy Jerry Cantrell. Mnie kupili zarówno studyjnie, jak i na żywo w Poznaniu, więc serdecznie zapraszam Was na kolejne koncerty tego zespołu. Na koniec swojego seta przygotowali też niespodziankę, zapraszając na scenę Luciego, lidera wielkopolskiej formacji Tasak. A po nich jako headliner pojawił się ikoniczny Sacred Reich, który zaprezentował szkołę klasycznego amerykańskiego thrash metalu. Pozostając w klimatach thrash metalowych, inny świeży zespół z Polski wydał swój pierwszy teledysk. To pochodzący z Torunia Fantom. Panowie mają już na koncie epkę, natomiast ostatnio wydali pierwszy singiel zapowiadający ich debiutancki album. 58 Megatons ukazało się razem z teledyskiem i śmiga już po internecie. Zapraszam do zapoznania się ze świeżą szkołą thrash metalowego grania prosto z Polski. Czy Tool został usunięty ze składu pożegnalnego koncertu Black Sabbath? Na szczęście nie, ale przez chwilę faktycznie wydawało się, że tak właśnie będzie. Wszystko to za sprawą wypowiedzi Sharon Osbourne, żony Ozzy'ego, która to powiedziała, że jeden z zespołów został wyrzucony z line-upu. Nieszczęśliwie zbiegło się to z chwilową nieobecnością nazwy zespołu Tool na stronie wydarzenia. Fani zaczęli więc spekulować, natomiast dosłownie chwilę później sam zespół potwierdził, że zagra w Birmingham, więc wszyscy tak naprawdę odetchnęli z ulgą. Co ważne, pożegnalny koncert Black Sabbath będzie transmitowany w sieci, a zatem wszyscy, którzy nie będą mogli pojawić się na stadionie, bez problemu obejrzą pożegnanie Ozzy'ego i ekipy u siebie na kanapie. Cena biletu to 56 zł i 37 groszy i takowy można zakupić na oficjalnej stronie wydarzenia. A na sam koniec jeszcze, na prośbę widza, który pracuje przy tym festiwalu, chciałbym Was zaprosić na festiwal Intertony, który odbędzie się na stadionie w Chojnicach 21 czerwca. A line-up prezentuje się następująco, tak jak widzicie na grafice. Jeśli ten odcinek Ci się podobał, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę, no i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z muzycznymi newsami być zawsze na bieżąco.